Dzisiaj mieliśmy zawody okręgowe na Odrze. Jest to woda należąca do spółdzielni Regalica. My tutaj gościnnie okręgowo łowiliśmy trzecie od końca zawody. Tutaj są bardzo fajne ryby, bo są fajne leszcze, fajne krąpie, poniemieckie płocie, a zresztą to za plecami mamy granicę z Niemcami. I chcę Wam pokazać, jak to dzisiaj było. Nagrywam ten wstęp na sam koniec, także ja już znam wynik. Jeden z większych wyników to było 20 kilo. Z ciekawych rzeczy to bardzo dużo wędkarzy na łódkach tutaj za nami polował na suma i chyba jednej łódce udało się złowić takiego fajnego suma. Także gratulacje dla tych wędkarzy, o ile będą mnie kiedykolwiek oglądać. Gratulacje też dla wszystkich innych, którzy sobie dzisiaj połowili. Ja sobie również połowiłam, myślałam, że ryby z wody nie wyciągnę, ale się udało. Także zapraszam do oglądania.
Tam mamy czwórkę.
Mamy czwórkę, więc jaki bierzemy?
Weź.
Tu trójeczkę na szybką przepływankę?
Weź.
Dobra, to bierzemy dyska na szybką przepływankę.
Trójkę i tam taką na stopa ósemka jest.
O, ja lubię ciężkie.
Tak?
Ósemeczka jest, mamy ósemeczkę.
No. Ósemkę. I może piątkę weź?
Piątkę.
Piątkę. Dobra.
Ile mamy topów? Tu mamy 5, 6.
Cztery i teraz bombkę. Trójkę i jeszcze jedną czwórkę bombkę.
Trójkę i czwórkę.
Tak. Jeszcze jedną czwórkę, bo tam masz czwórkę.
Tak.
Chyba że piątkę bombkę może weź.
Możemy piątkę bombkę.
Weź piątkę bombkę. Uważaj, bo one tak.
Wiem, trzeba by tutaj pyknąć.
No.
O.
Wejdź tylko. O, i na torbę.
Czekaj, dobra. Okej.
Można? Można.
Dobra, mamy nasze proporcje. Odlewamy zbędną wodę. Robimy ciap, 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 ciap.
Ale do kotła, nie za poza kocioł.
Dobrze.
Bo to musi być tato z miłością.
Ale do kotła.
Tak. Kocioł czarownicy. Teraz piękny kaster i kastera nie żałujemy. Ciap, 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 ciap. I jeszcze jedna taka sama. Ciap, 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 ciap. Teraz mamy hakową.
No można.
No proszę bardzo, jaka ładna. I hakową tyle.
Ile? Ile tam było?
30.
Ile?
30.
To po co tyle tej hakowej było?
O, i sypło się trochę za dużo. Dobra. I teraz miąchamy.
Masz wszystko, czy coś ci jeszcze potrzeba?
Wszystko mam. Ręcznika mam. Mam ręcznik.
Mówię, trochę przeholowałaś tymi bułkami. Leszek?
Leszek. O, panie.
Ale zmieniłaś przynętę. O. Miałeś jakiegoś leszcza jeszcze? Mhm. Przemek na razie drobnicę samą. Nic większego nie ma. A kubkowałaś?
Na razie jeszcze nie.
Tak.
No tam na suma, nie? Leciał chyba.
No.
Oj.
Leszek.
<laughs> Zobaczył podbierak.
I uciekł.
<laughs> No. O, fajne. Taki duży.
Taki średni.
Ładny, nie?
No. Średniaczek.
Taki ło.
O. Jaka to czwórka? <clears throat> Ósemka. Ła. Zachytrze.
O kurczę.
Jakiś drapieżnik.
Ale tym dużym to nie przeszkadza.
No to nie duży.
No, jakiś maluszek.
Malutki.
Duży krąg.
Mhm.
Naprawdę duży krąg. Grubasek taki.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
No.
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Praktycznie po donęceniu odeszły. Drobnica przyszła, nie?
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Na razie póki są, nic nie robimy.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Te same ruchy, tylko 3 razy szybciej.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Narwisty. Bombką ci się lepiej pływało, chociaż on to też są brania.
Mam trochę za długo do od tej. Trochę za długi mam ten zestaw.
Dlaczego? Dobry właśnie.
Mi się balkon kończy, wiesz?
Aha.
No znowu?
Tak.
Ten jest większy.
O. Drgawek dostał.
Widziałeś to?
No, widzę, widzę.
I drgawek dostał?
Tam jedną zobaczę. Ojejku, jak tu ci haczyk jest, muszę to wymienić.
Okay, let's go.
To jest leszcz. O kurde, ale łopata. Ja pierdzielę.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Długi masz, jeszcze masz długi ten.
Jezus Maria.
Mówię, podbierak masz dłuższy. Spokojnie.
Łopata. Ładnie.
Ten podbierak możesz sobie tutaj odczepić. A, wzięłaś go, dobra. No okej.
Mam nadzieję, że fajnie się oglądało Wam ten filmik. Także zapraszam na kolejne filmiki z cyklu Wędkarstwo na tyczkę.